28 listopada tyle spadło śniegu, zaskoczyła nas zima w tym roku. A dzisiaj jest 29 listopad. Trochę podśnieżam, żeby lepiej się suło. O. Tyle śniegu spadło. Zasypało na biało. O. Nie wiem, czy dobrze będzie widać. Czy u was też śnieg jest? No to ja pokażę odśnieżania trochę w filmiku. Trochę kontentu z odśnieżania. O, i pauza. Właśnie z resztę. No, wróciłem, odśnieżyłem na szybko. Idę do domu mi na kawę, bo mi ręce zmarzły. Resztę pły podśnieżam dokładniej. Bo tak się śpieszę na kawę, mi ręce zmarzły. Mam nadzieję, że na święta też będzie. Mam nadzieję, że na święta śnieg będzie taki. No idziemy. No, na koniec filmu jeszcze pośnieżam.
No trzeba iść na kawę, mi ręce zmarzły, bo nagrywałem TikToka do piosenki Skolima. Co w tobie jest? Za oknem śnieg, a ty wyglądasz pięknie. No. No to śpiewającym akcentem żegnam się z państwem. Wiem, za oknem śnieg, a ja chcę ciebie jeszcze więcej. Co w tobie jest? Nie pamiętam dokładnie, jak to było. Za oknem śnieg, a ty wyglądasz pięknie. Żegnam, pa, pa.